Pam, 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 pam. Guzo cię zgwałcę, pam, pam, param. Pam, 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 param. Guzo cię zgwałcę, pam, pam, param. Dobra. Jestem już naszykowany na spanie. Zdejmujemy spodnie. I robimy nocne spanie. Ekran tutaj, słuchawki tutaj. Dobra, git. Dobra, to robimy nocne spanie na razie. Robimy nocne spanie na razie. No robię, dyktatura jest, miało być spanie. Kim kamerkę. Dobra. Bluzki tutaj. Ledy, jeszcze ledy muszę łączyć. Ledy muszę łączyć. Bo przypomniało mi się, że bez ledu to jest chujowo. Czekaj. Kurwa, jebany kabel mi się zawinął. Pierdolony monitor. Ledy, dobra. Mam włączone ledy. Robimy na te spanie. Tylko wkleję tylko jeszcze linka do donate'u ponownie. Linka wkleję do donate'u ponownie. Żeby nie było, że donate'y nie dochodzą. Bo donate'y dochodzą, widzowie. Kamerkę muszę jeszcze obniżyć. Dobra, robimy. Dobra, lecimy. Kładę się. O, czekaj, muszę im linka przesłać. Linka muszę im przesłać. Jakbym zapomniał. To jest mój obowiązek.
It is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Let me hear you say, ho, ho, ho.
Koko.
6 złotych.
Halo, tutaj boiler. Zaraz wydupcę, bo już mam 120 stopni. Trzeci, drugi, jeden. Boom. Dup, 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 sra, dup, dup.
Dzięki za donata! Pozdrawiam!
Pozdrawiam! Dzięki Dominika mordo, kochana moja słodka! Czekaj, ustawię donate od kwoty 1 zł. Ustawię to donate od kwoty 1 zł. Powtarzam, ustawię donaty od kwoty 1 zł. I wiadomości głosowe ustawiamy od kwoty 3.3.00. Kurwa, co on chce? No halo.
No halo Dawid, przyszła już pizza czy jeszcze?
Co?
Czy przyszła pizza czy jeszcze?
Spierdalaj. Nie robimy tego spania, widzowie. Jak wychodzicie z live'a, robicie mi to kurwy specjalnie. I wychodzicie z live'a, robicie to specjalnie. Robicie to kurwy specjalnie i wychodzicie z live'a. Nie chcecie nawet donate'a wysłać kurwa za 1 złoty. Nie chcecie nawet donate'a wysłać kurwa za 1 złoty kurwa. A ustawiłem donate'y na kwotę 1 złoty i wiadomości głosowe też ustawiłem na kwotę 3 złote. Link do moich donate'ów, powtarzam, link do moich donate'ów jest na czacie, przypięty pinecką i też jest link w opisie do moich donate'ów. I też, kochani widzowie, wysłałem linka do moich donate'ów na czacie, na moim live.